piętnasta kolejka Ligi Fanów, jesteśmy na arenie A W F, ze mną Arek Zarzycki z drużyny Slavic Warszawa. Witaj, Arek.
Cześć, dzień dobry, witajcie.
Tak jak powiedziałem, jesteśmy na arenie A W F, ale wiem, że pierwsze cztery spotkania w tej rundzie graliście na Grenady, więc powiedz, jak wygląda Estadio Grenady po remoncie.
Wygląda bardzo dobrze. Troszeczkę się różnią te boiska co do siebie względem trochę minimalnie szerokości, długości, ale jak się ustawi dobrą taktykę, dobrze się tym zarządza w zespole, to, to można się do dwóch boisk przyzwyczaić, także na jednym i drugim gra się bardzo fajnie.
Powiedziałeś o dobrej taktyce, jednak te spotkania na Grenady nie poszły po waszej myśli. Przegrywaliście je, natomiast jak przenieśliście się na A W F, no to dwa zwycięstwa w tamtym tygodniu z wiceliderem, dzisiaj z liderem, więc może to jednak klątwa Grenady, a tutaj A W F jest tym boiskiem, na którym gra wam się lepiej.
Powiem szczerze, że mieliśmy takie zebranie w naszym zespole, bo faktycznie czujemy, że jest w naszym zespole potencjał, ale gdzieś nie potrafiliśmy go wykorzystać i właśnie na tym zebraniu powiedzieliśmy sobie, w jaki sposób powinniśmy grać, żeby, żeby też zdobywać te punkty. No i wprowadzamy to w życie i jak widać, zaczyna to funkcjonować coraz lepiej.
Funkcjonuje coraz lepiej, ale tak czy inaczej przed wami bardzo ciężka walka o utrzymanie. Rozumiem, że wy jesteście nastawieni bojowo, że zrobicie wszystko, żeby się w tej lidze utrzymać.
Tak, do końca sezonu gramy tak, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. Oczywiście chcemy też mieć z tej gry dużo fanu. No dzisiejszy mecz właśnie to pokazał, że w meczu, w którym tak naprawdę byliśmy spisywani na straty, bo mecz z liderem, drużyna, która była na fali, ustawiliśmy się mądrze. Myślę, że wynik sześć pięć pokazuje, że nie murowaliśmy bramki, tylko chcieliśmy naprawdę grać w piłkę. Były, pod koniec było już naprawdę ciężko, ale no udało się ten wynik, nawet nie powiem tyle udało, co, co wywalczyliśmy to i ten wynik jest pozytywny.
Jeszcze muszę o to zapytać, no bo to jest jednak mimo wszystko piłka amatorska, tutaj jeden zawodnik może zmienić oblicze meczu, więc czy wasz skład personalny różnił się od tego, od tych pierwszych czterech spotkań, że tak powiem, te dwa ostatnie spotkania, czy, czy graliście jakimś innym składem?
Powiem szczerze, że to nie jest kwestia nawet lepszego składu, tylko wydaje mi się, że mieliśmy coś takiego, że często tych, mówiąc tak kolokwialnie, lepszych zawodników stawiliśmy z przodu, myśląc, że oni będą zdobywać bramki, może gdzieś tam pchać tą grę do przodu, a finalnie moje takie odczucie jest, że ci dobrzy zawodnicy powinni też z tyłu kreować tą grę, wprowadzać taki spokój, zarządzać całym zespołem i u nas w ten sposób teraz tak to wygląda i zaczyna to wyglądać naprawdę fajnie.
Zaczyna wyglądać fajnie, oby tak wyglądało do końca, do końca sezonu. Dziękuję.
Dzięki.